To jest Brawl Stars, czyli gra, w której będę musiał spędzić kolejne sto dni, żeby wykonać pięć niemożliwych wyzwań, które teraz widzicie na ekranie. Ale o co właściwie chodzi? Ano jeden dzień to jest przeciętna długość jednego meczu, która wynosi około trzech minut, co po krótkich wyliczeniach matematycznych daje nam trzysta minut, czyli aż pięć godzin nieustannej gry. Dodatkowo, jeśli nie uda mi się wykonać tych challenge'y, to wylosuję dwieście gemów w przyszłym odcinku spośród komentarzy. Także jest naprawdę o co grać. Wszystkie wyzwania będę wykonywał na nowym koncie, żeby nie mieć jakichś żadnych ułatwień, które mogłyby mi przyspieszyć wykonywanie wszystkich challenge'ów. Więc tak naprawdę zaczynam od zera. W tym odcinku kolejność wykonywania zadań nie ma znaczenia, także od razu możecie zobaczyć wszystkie te, które muszę wykonać. Także bez zbędnego przedłużania zabieramy się za tworzenie nowego konta. Konto, którym się dzisiaj posłużę, nazwiemy sto dni challenge, tylko ze względu na ograniczoną ilość znaków niestety nie zmieściło nam się ostatnie E w niku. Także po prostu nie bierzcie tego pod uwagę. Właśnie od tego momentu włączam stoper, no i lecimy z pierwszą gierką. Pierwsza gierka po założeniu konta jest tak naprawdę pokazowa z botami, więc nie będę jej liczył po prostu do wyzwań. Ale mus muszę ją wygrać, żeby po prostu przepuściło mnie dalej. Dobra, mamy ulta, więc sobie tutaj podejdziemy, no i od razu tutaj już wszystkich zlikwidujemy, chociaż dobra, dobra, Daszel nic nie robi, no jak widać jest totalnym botem. I ją kończymy. Dobra, lecimy już do normalnych gierek. Także pierwsze co postaram się zrobić, no to będę po prostu wbijał e, na piętnasty rank e, na szelce na pierwszym levelu, ponieważ jest to najbardziej czasochłonne i może mi zająć najwięcej czasu. E, nie mogę jej ogólnie ani razu ulepszyć, bo muszę to zrobić wszystko na e, pierwszym poziomie. Także wszelkie jakieś nagrody, które będę zdobywał, będę ich wysyłał w nowe postacie i będę się starał odblokować pięć postaci, żeby przy okazji wykonać drugie zadanie. Na początku, jak już mówiłem, e, będą to pewnie jakieś gierki z botami, e, no nie będzie to, nie będą to raczej prawdziwi ludzie, więc e, ciężko będzie mi wykonać zadanie z, że spo, ze spotkaniem gracza o niku Tomar siedem pięć trzy. Jeśli nie wiecie, o co w ogóle w tym chodzi, to kiedyś e, kilka lat temu e, rozniosła się taka plotka w świecie Brawl Starsowym, że jeżeli ustawi się taki nick, to ma się większą szansę na legendę. No ale jak już wiecie, skrzynek nie ma w gierce, także już i ten mit jest o, od razu obalony, bo oczywiście to była nieprawda. Także coraz mniej graczy chyba ma ten nick, no ale spróbujemy. Myślę, że każdy z was widział przynajmniej raz w życiu e, gracza z taką nazwą. Był on kiedyś dosyć popularny, no ale jak mówię, teraz ten trend zanika, ale mam nadzieję, że na jakichś wyższych pucharkach uda mi się znaleźć przynajmniej jednego takiego zawodnika. Jeżeli zaś chodzi o wbicie przynajmniej dziesiątego poziomu karnetu, to co ciekawe, nie wiem, czy wiele osób z was sobie zdaje z tego sprawę, ale questy są odblokowywane, e, jeżeli wbije się odpowiednią liczbę pucharków, nie są od początku e, konta, także też nie będzie to takie proste. Pierwsze pucharki będą w miarę proste, ale później zaczną, zaczną się schody, kiedy będę miał strasznie mało H P. Bo jednak e, nawet już nie chodzi o ten damage, tylko po prostu będę miał strasznie mało H P, jeżeli nie będę ulepszał swojej postaci, ale zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Będę to raczej wbijał tylko i wyłącznie na solo, bo e, na trójkach nie wiem, na jakich graczy trafię, a nie chcę, sobie, nie chcę się po prostu denerwować, że jakieś randomy będą mi psuły challenge. <laughs> Musicie to zrozumieć, także wszelkie gry postanowiłem, że będę grał sobie po prostu na solo. E, no, Najwyżej możecie mi dać znać w komentarzu, czy wolicie, żebym grał solo, czy trójki w takich challenge'ach. To najwyżej dostosuję się w przyszłym odcinku. I tak bez zbędnego problemu wbiłem pierwsze pięćdziesiąt pucharków. W międzyczasie tutaj pojawiła mi się taka opcja, żebym po prostu mógł sobie odblokować skina. No ale niestety na ten moment jeszcze nie dostałem żadnego darmowego zadymiarza. Dobra, to czyli jak mi się wydaje, będą już teraz coraz trudniejsi przeciwnicy. E, też będzie mi coraz trudniej rozwalać skrzynki z power cubesami, bo taka ciekawostka, jeżeli w ogóle nie wiecie, to e, im wyższe levele postaci mają e, w danym lobby, to tym więcej H P mają te skrzynki, jakby ktoś nie wiedział. Także na ten moment jeszcze jest to w miarę proste, ale potem jak będziemy wszyscy już mieli wyższe levele, to będzie to dla mnie e, coraz bardziej e, żmudniejsze i dłuższe, żeby w ogóle zdobyć power cubesy. Ale na ten moment jeszcze, jak już widzicie, dopiero już jest pięć osób. O, ta, e, ta jacket, e, czy jak jej tam było, o, no i zginąłem jednak. <laughs> To jest chyba pierwsza gierka, którą nie wygrałem od początku założenia konta. No ale dobra, trudno. Trudno się mówi, lecimy dalej. Nie są to jeszcze jakieś wysokie pucharki, więc też nie mam jakichś dużych minusów, więc się jak na razie nie, nie przejmuję. No ale dobra, tutaj sobie już weźmiemy kolejne skrzyneczki. W ogóle bardzo ciekawym pomysłem, bo ta mapa jest w sumie taka specyficzna, w sumie nawet niezbyt dobra na tą moją postać. E, byłoby kampienie tutaj właśnie na środku, bo no ja nie jestem jakby postacią na jakieś daleko i a jak ktoś użyje załóżmy jakiegoś tam e, tutaj e, tej trampoliny, żeby do mnie skoczyć, no to tak naprawdę mam darmowego fraga. No może chwilkę poczekamy, nie ma co też tak się jakoś śpieszyć. Jak na razie dobrze się trzymam z, cza e, z czasem, ale również dalej nie wykonałem ani jednego zadania. A pamiętajcie, że muszę wygrać wszystkie wyzwania, bo jeśli tego nie zrobię, to spod tego odcinka wylosuję dla was dwieście gemów. Dobra, no i tutaj mamy Ems, no i łatwy kolejny winek. Na ten moment głównym zadaniem i najbardziej trudnym właśnie jest to e, wbicie tego piętnastego e, levela na Shelly. Także na razie skupiam się tylko i wyłącznie na tym zadaniu. Jeżeli potem minie więcej czasu albo będę miał jakieś problemy, to zajmę się wykonywaniem innych wyzwań. W ogóle kto gra Poco na solo? Pierwszy raz widzę, żeby ktoś grał Poco na solo. W ogóle dajcie znać. O kurde, czy zginę, czy zostanę? O dobra, żyję, żyję. Dobra, jeszcze yy, wracając. Dajcie znać, czy w ogóle będzie chcielibyście, żebym wykonał jakiś challenge na Poco, żebym, żeby grać albo wbić jakąś wysoką rangę na solo. Byłoby to w sumie mega ciekawe moim zdaniem, bo to, no nie oszukujmy się, Poco na solo nie jest bardzo dobry. A na ten moment jakoś udało mi się przeżyć. E, no i będziemy czekać może pewnie na ostatniego gracza, chociaż możemy spróbować go poszukać, bo e, tak naprawdę mam dużo power cubesów, więc raczej nie mam czego się bać. Jak na razie w ogóle nie widziałem żadnego gracza, który miałby nick Tomar. Chyba że kogoś przeoczyłem, to możecie dać znać w komentarzu, ale wydaje mi się, że z tego, e, co, że nie widziałem po prostu żadnego takiego e, gracza, także dalej nie wykonałem ani jednego zadania. A czasu jest w ogóle coraz mniej, no ale nie przejmujemy się, próbujemy, zobaczymy, może nam się uda. E, mam ulta, więc może podejdę od razu, może się uda. Kurde, miało to być w Ems, a wyszło na to, że zabiłem Nitę. No ale dobra, tutaj mamy Power Cubes, ja sobie... Aha, ja gadam coś o zbieraniu Power Cubesów, a tu burza mnie zabiła. Ja nie mogę, co jest grane? O, w ogóle pierwszy star drop na tym koncie. No ale niestety też żadnej postaci czy żadnych punktów nie ma.
A już byśmy mieli trochę bardziej sprogresowane zadanie z, z odblokowaniem postaci. Minęło kolejne dwadzieścia minut i już miałem gierkę o sto pucharków. Dobra, jeżeli uda mi się wygrać w tej grze, to już będę miał sto pucharków, więc naprawdę już nie będzie źle. Tak naprawdę będę już miał, chyba wydaje mi się już dziesiątą rangę, więc y, też już zostanie mi tylko pięć do wbicia, no ale teraz będzie coraz trudniej. Już w ogóle odczuwam to, że gram z graczami, bo no nie jest już tak łatwo, no ale też jeszcze nie jest aż tak mega trudno, więc y, na razie nie przeszkadza mi to, że ciągle mam, gram na pierwszym levelu. Dobra, tutaj mamy szelkę, już mamy, będziemy mieć sześć power cubesów. On, no nie, jedna nie będziemy mieć sześciu, wybiła mnie trampolina. O, już wielkie starcie, dobra. To mamy ultę, mamy sześć power cubesów, myślę, że e, mamy już e, te sto pucharków wbite. Dobra, gdzie my tu mamy przeciwnika, bo go nie widzę. Dobra, mamy El Primo. Dobra, chyba go tam szybko zultujemy. No i wygrana. Dobra, kolejny Star Drop. Może uda nam się coś trafić w ogóle e, ciekawego, żeby odblokować kolejną postać. No niestety znowu monety, najgorzej. Bo jeżeli byśmy odblokowali kredyty właśnie, to e, moglibyśmy kolejną postać sobie e, odebrać, no ale niestety tak się nie wydarzyło. Dobra, teraz sobie może odbiorę tutaj ten, tego Trophy Roada. No od razu mamy Nitę, czyli już mamy drugiego zadymiarza. Teraz zbieramy sobie tutaj e, kredyty na El Primo. Oto już widzę, że już też będziemy go mieli. Czyli mamy już trzy e, postacie na, na pięć. Jak na razie idzie bardzo dobrze. No i misje sobie odblokowaliśmy, ale to są tylko misje dzienne, które dają najmniej tutaj do karnetu tych punktów X P, więc jak na razie ciężko będzie w ogóle wbić tutaj dziesiąty poziom, a muszę to zrobić. No ale dobra, no muszę wbijać dalej pucharki, bo wtedy odblokuję te inne zadania, które tak naprawdę dają najwięcej tych e, punktów doświadczenia. Także lecimy po prostu kolejno, z kolejną gierką. I tak minęło kolejne pół godziny i okazało się, że już mam sto pięćdziesiąt pucharków za sobą. Dobra, jak widzicie, wbiłem właśnie w tym momencie dziesiątą rangę. Mam już sto czterdzieści pięć pucharków, także idzie naprawdę bardzo dobrze. Mam nadzieję, że nie będzie coraz gorzej. No i już będziemy mieć pięć power cubesów, więc tak naprawdę chyba wygramy już tą grę. No i zostanie nam tylko sto pucharków do wbicia. I będziemy mieć pierwsze zadanie za sobą, bo jak na razie ani razu nie widziałem w ogóle e, gracza o niku Tomar, co mnie bardzo martwi, bo tak naprawdę jest to bardzo randomowe i nie wiem, w jaki sposób miałbym inny e, wykonać to zadanie, jeśli nie poprzez przypadkowe znalezienie po prostu takiego gracza. No ale my mamy tutaj już kolejnego wina. O, i kolejny star drop. Może trafimy jakieś kredyty? Uwaga! No nie, no kolejne monety, najgorzej. Co jest grane? Nie wiem, czy wy też macie takiego farta do star dropów jak ja teraz, a naprawdę leci najgorsze, co się tylko da. Co jest? Ile El Primo w tej gierce jest? Dobra, my tutaj sobie będziemy zbierać Power Cubes. W ogóle ciągle respie się w jednym miejscu, zauważyłem. Nie wiem, czy ja takie mam tylko wrażenie. Dobra, tutaj mamy El Primo, no i niestety mnie wyeliminował. Kurczę. No i pierwszy ujemny pucharek na, na, na moim koncie. No, robi się ciężej, bo już teraz będzie mi odejmować pucharki, jakby będzie mi słabo szło. Dobra, może sobie coś odbierzemy z Trophy Road. O, jak widzicie, tutaj akurat kredyty mamy, więc yy, naprawdę mega spoko. Już mamy odblokowaną Jessie, czyli tak naprawdę jeżeli sobie po... Ile mamy zadymiarzy już teraz w sumie?
E, muszę sprawdzić. Trzech nowych, czyli będziemy mieć e, czterech. Dobra, to ja sobie teraz jeszcze odblokuję te, tego Barleya. Po prostu połączę sobie swoje konto z e, kontem Supercell I D i dostanę nowego zadymiarza i dzięki temu wykonam już pierwsze, no w sumie pierwsze zadanie na pięć, które muszę wykonać. A muszę się naprawdę śpieszyć, bo tak naprawdę już minęło mi ponad półtorej godziny. Dobra, połączyłem swoje tutaj e, konto z Supercell I D. Dobra, to sobie go odbierzemy tutaj ten i mamy już piątego e, zadymiarza, więc tak naprawdę e, pierwsze zadanie za nami. Dobra, może ja sobie tutaj w tej gierce pójdę na środek, chociaż jeszcze może tego El Primo może uda mi się wyeliminować. Dobra, mamy e, po El Primo. No i sobie może skoczę tą trampoliną, bo coś się tam dzieje, to może jakoś... O, dobra, mamy dwie skrzyneczki, to może zaraz sobie po nie pójdę. Tylko jeszcze tutaj Shelly może wygonimy. No nie, jeszcze Penny tu przyszła. Nie! Dostałem one shota. Najgorzej. No i kurde, no i gierka za zero. I tak minęło kolejne trzydzieści minut nudnej gry. Aż w końcu stało się to. Ej, co jest, widzowie? Właśnie trafiłem na Tomara siedem pięć trzy. Widzę tutaj, że jest gdzieś. Muszę go znaleźć. To jest ta osoba? Nie, to nie jest ta osoba. Ja muszę go zobaczyć tutaj. O, nie, nie eliminuj mnie, proszę. Proszę. Ja muszę go znaleźć. Proszę. Dob- dobra, zabiliśmy. Gdzie on jest? Proszę, nie gin. Ja muszę go zobaczyć na swoim ekranie tutaj, tak. Podczas gierki, a nie tylko tak. Nie, nie, Jessie mnie zabiła. Tak blisko byliśmy wykonania tego zadania. Ja nie wierzę. Ej, to będzie trudniejsze niż myślałem, bo to tak naprawdę pierwszy Tomar, którego zobaczyłem, ale nie tak naprawdę nie zobaczyłem go w gierce. Nie spotkałem go. No nie. Dobra, i w ten oto sposób wiem właśnie dwieście pucharków, czyli mogę sobie tutaj odblokować nowe wydarzenia, z których raczej i tak nie będę korzystał, bo jak już mówiłem, będę grał na solo, bo nie chcę się po prostu denerwować przez randomów. Tak naprawdę mam dość tej postaci, dość tej Shelly, dobra. <laughs> Mamy już pierwszego fraga, ale tak mi się już nie chce nią grać, że to jest hit. A tak w ogóle to mam tylko i wyłącznie cztery tysiące H P, a tamte postacie, które teraz normalnie mają zero power cubesów, to już mają po siedem tysięcy, więc to jest tak naprawdę prawie dwa razy więcej różnicy. No, mam tutaj El Primo z Darylem, no niestety El Primo zginął. Kolejny El Primo, no dobra. I kolejny El Primo, co? Co jest? Jestem jakiś otoczony przez jakiś El Primo? Co jest grane? Ile El Primo w tej gierce się zrespiło? Dobra, ale myślę, że sobie też z nim poradzę. Miejmy nadzieję. No i kolejny El Primo, co jest? Tym razem z sześcioma power cubesami. Jak widzicie, on ma już dwanaście tysięcy H P. A ja co? Ja nic nie mam. Ja mam z czterema pięć. Nie! Skoczył na mnie. Dobra, idź sobie, idź sobie, idź sobie. Ult, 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 dobra. Dobra, mam tysiąc, ucieka, ucieka, ucieka. Ale dwa El Primo zostały, jeszcze tyle ich spotkałem w tej gierce, co jest grane? Dobra, nie, nie skacz, nie dam ci. Dobra, może oni niech się pobiją, a ja sobie tutaj wbiję na trzeciego. O, właśnie, o to mi chodzi. Dobra, tutaj jedna osoba zginęła. No chodź tu. No idealnie, dobra, porobiłem ich.
Już myśleli, że mnie porobią. Aha, bo to muszę wbić aż trzysta pucharków, żeby wbić e, e, piętnastą, e, piętnastą rangę, ale jak widzicie, e, wbiłem już dwieście pięćdziesiąt pucharków, a tak naprawdę nie mam wykonane tylko pierwsze zadanie. Ani karnetu nie mam odblokowanego, ani nie mam wbitego piętnastego ranku na Shelly, ani nie znalazłem e, gracza o niku Tomar, ani w ogóle nie wygrałem ostatniej gry na odwróconym sterowaniu. Tak naprawdę jeszcze nic mi nie wyszło, a już czas powoli dobiega końca. Co jest? Widzicie? Właśnie to powiedziałem, a trafiłem na gracza, który nazywa się Tomar pięć siedem pięć trzy. Dobra, trafmy na niego, trafmy na niego. Proszę, gdzie ty jesteś? Proszę, to był jakiś surge. Dobra, mamy go, zabił mnie, ale dobra, jest znaleziony. Możemy odhaczyć drugie zadanie. Mamy dwa, dwa zadania na pięć. W ogóle z, wraz z biciem dwustu pięćdziesięciu pucharków w końcu odblokowałem misję, więc może jakimś cudem wbiję ten dziesiąty poziom, bo bez misji, jak na razie widzieliście, tak naprawdę żadnego poziomu nie wbiłem. Dobra, na szczęście parę misji mi się zastakowało, jak widzicie, powoli mi się tam e, wykonują. Także może po jakimś czasie uda mi się to wbić. I po kolejnej pół godzinie stało się to. Dobra, będę drugi? Dobra, będę chyba drugi, właśnie miałem mówić, że raczej pierwszy nie będę, bo to i tak była ciężka e, gierka. Dobra, jak widzicie, wbiłem dwieście dziewięćdziesiąt pięć pucharków i wykonałem wszystkie zadania akurat. I zobaczymy, ile dostanę za to poziomów w karnecie. Idealnie dziesięć, dobra, mamy już kolejne zadanie zaliczone. W sumie samo mi się wykonało, bo tak naprawdę nie zwracałem uwagi na zadania i tylko wbijałem levele. I dobra, trafiliśmy jeszcze mitycznego Stardropa, ale niestety żadnych kredytów nie trafiliśmy. Kurde, najgorzej, same monety mi lecą. Czemu ja mam takiego niefarta do tych, do tych Stardropów? Dobra, odblokowaliśmy w ogóle jeszcze kolejną postać, e, tak naprawdę już nadprogramowo. Tu sobie odbiorę jeszcze parę nagród. No i będziemy lecieć z ostatnią gierką, która musi być na odwróconym sterowaniu. I jeżeli uda mi się ją wygrać, to zaliczę zadanie z biciem piętnastego levelu na Shelly i tak naprawdę zaliczę zadanie z odwróconym sterowaniem, czyli zaliczę wszystkie pięć wyzwań. Czyli tak naprawdę od tej gierki zależy, czy wygram cały odcinek. Dobra, także jak widzicie, mam tutaj odwrócone sterowanie, ale dziwnie. Dobra, to będzie jednak ciężkie, bo to jest najtrudniejsza gierka moja i kurde, stresuję się strasznie. Ale może na razie sobie zbiorę parę, pa, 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 parę tutaj e, power cubesów z tych boksików, bo no nie mam w sumie żadnego przeciwnika, a lepiej się na razie tutaj e, ulepszyć jak możemy. Dobra, Shelly jest na środku, może sobie na nią pójdziemy, bo ma e, jednego power cubesa. No ale jak widzicie, ona ma nawet więcej H P ode mnie. Kurde, a no, ja miałem o wiele więcej power cubesów. Ale to jest niesprawiedliwe. W ogóle pierwszy raz Edgara widzę, tam był, był w lewym, lewym rogu, o właśnie zginął, ale pierwszy raz w ogóle widzę Edgara na takich pucharkach. Co to, wszyscy już mają go yy, na jakichś dwudziestych piątych rangach, że nie było go na niższych? Ciekawe w sumie. No dobra, mam osiem power cubesów, jest dobrze, jest naprawdę bardzo dobrze. Dobra, mamy jeden v jeden, mamy jeden v jeden. Może zniszczymy sobie tutaj tego misia. Ja bym poszedł może tu właśnie na środek i teraz może poczekamy na burzę w krzaku, bo ona musi tu do mnie przyjść. Ale się stresuję, od tego zależy cały odcinek. Dobra, ona przyjdzie do mnie tą trampoliną? Nie, dobra, będzie szła bokiem. Może ja jej nie pozwolę tutaj po prostu wejść. To jest dobry pomysł. Przecież ja mam ulta, ona nie ma. Uda się czy się nie uda? Dobra, ona sobie tutaj przeszła.
Ja będę unikał jej strzałów, to ona sobie, ona sobie nie nabije tego ulta. I uda może mi się to. Dobra, wchodzi, to ja muszę wejść. Uda się? Nie, niestety się nie udało. No ale dobra, nie, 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 nie musieliśmy wygrać tej gry, tylko musieliśmy wbić piętnasty rank na Shelly, co właśnie w tym momencie uczyniliśmy. Czyli tak naprawdę wszystkie zadania zostały wykonane. Pierwszy odcinek, który w ogóle wygrałem, ale się cieszę, ja nie mogę. Dla was niestety wykonałem wszystkie challenge, także nie będzie e, konkursu na dwieście gemów, ale zrobimy jakiś drobniejszy konkursik, więc jeżeli chcecie go wygrać, to zostawcie łapkę w górę, suba i napiszcie komentarz, w którym napiszecie, ile macie lat. A wygrany z poprzedniego odcinka jest ta osoba, którą widzicie na ekranie, także widzimy się w następnym materiale, no i cześć!